E, możemy wziąć, wezmę taką najmniejszą tetrę, jaką tutaj mamy, czyli tą pięćdziesiątkę. Mo- też można to zrobić bez filozofii. Otóż można ją po prostu złożyć w prostokącik,
Mhm. Można.
umieścić w otulaczu,
I to zamontować.
bęc, gotowe.
Mhm.
Wkładamy, jest wszystko fajnie. Można zrobić y, samolot, z czym też będziemy się bawić. Ja tutaj pokażę tak na szybkiego, jak ja robię samolot, bo są różne typy samolotów i ja preferuję ten akurat.
Różne techniki składania, nie?
Innych nie umiem, bo stwierdziłam, że ten mi pasuje i innych nie robię, ale y, zarówno na Facebooku, na blogach czy na YouTubie myślę, że można znaleźć. Składam tetrę na pół, składam jeszcze raz na pół, tak żeby powstał mi taki zgrabny kwadracik.
Mhm.
Może ja wezmę to, żeby było lepiej widać.
Jak najbardziej.
Mam tutaj złożone, łapię sobie za róg i ciągnę w ten sposób. Powstał mi taki piękny trójkącik, to są skrzydełka samolotu. To nawet mój syn, który nie wiedział, że to się nazywa samolot, powiedział, że ja zakładam pieluszkę jak samolot.
Na samolot.
Tak, tutaj hop obróciłam.
Mhm.
Hop, mamy samolocik. Ten samolocik yy, wkładamy albo w otulacz, albo nie wkładamy w otulacz, zależy co kto potrzebuje.
Tylko od razu dla dzieciaczka.
I wkładamy pod pupkę, jego się w ten sposób zawija, później się to podwija, upycha.
Mhm.
Ja to będę się starała pokazać. Na ile nam Róża pozwoli, na tyle się będę starała to jeszcze Państwu pokazać.
Tak, oczywiście.
Yy, I to jest ta opcja z tetrą.
Oczywiście, że tak.
Tak jak mówię, są jeszcze różne inne samoloty, ale to już, to już może kto inny pokaże. No i
Ale teraz jak to e, porządnie założyć?
tak jest.
Bo Marysia, wiesz o tym doskonale, że prawidłowe założenie pieluchy ze wskazaniem i z dopilnowaniem tych właśnie szczegółów to jest pięćdziesiąt procent powodzenia, jak nie więcej.
Nawet bym powiedziała, że chyba z siedemdziesiąt. Zależy, bo powiedzmy, mamy pewien margines prawidłowego założenia pieluchy.
No właśnie.
Tak? W sensie pielucha może być prawidłowo, a może być bardzo dobrze założona i to też czasami jest kwestia tego, na co nam dziecko pozwoli, bo dziecko się czasem bardzo wierci i tutaj e, wtedy zakładanie tetry, manewrowanie przy niej jest w jakiś sposób utrudnione, więc wtedy składa, skupiamy się na tym, żeby ona po prostu była założona poprawnie.
Ależ oczywiście.
Tak tylko, żeby dziecko miało schowane wszystko i co zaraz pokażemy, o co, o co w tym poprawnym chodzi.
Toż to. Na co należy zwrócić uwagę, żeby ta pieluszka spełniła nasze oczekiwania.
Dokładnie.
Dobra, to tak, rozkładamy sobie tutaj to.
Ale nam się tutaj dzidzia ślicznie pobajerowała, proszę.
Teraz i teraz tak.
Zawijamy do przodu, widzę.
Tak. I teraz. No, mała, musisz mi teraz trochę powspółpracować z mamuśką.
Skrzydełko
Ja sobie już tu podwijam. Robię sobie taki troszeczkę wałeczek.
do środka.
Hop. I formuję taki majteczek. Hop.
I tu też zawijasz.
Zawijam i łapię.
I do pas.
I w ten sposób przykładam to otulaczem.
Hop.
Czyli jeśli nie mamy snapek, to też nie jest koniec świata.
Damy radę. Zapinam. I nawet z tą tetrą pięćdziesiąt to widzę, widzicie, tutaj wszystko, patrzcie, wystaje nam tutaj tetra. To, to się nie może dziać. Robię bęc, schowane. Z drugiej strony sprawdzam. Tutaj umieszczam w pachwinkach materiał i widzę, że z tetrą pięćdziesiąt spokojnie mogę sobie pozwolić na zapięcie tutaj z przodu napek. Co robię? Paluszki, układam to w górę. Po to, żeby tutaj, hop, jeszcze bardziej, żeby się nie robiły różne wystające rzeczy.
Nie robiły się frędzle różne.
I popatrzcie, całkiem zgrabnie to wygląda. Nóżki mają luzu a luzu, mogą się, się ruszać na wszystkie strony i o to chodzi, bo
Dokładnie. Ale pieluszka tetrowa jest schowana, jest zakryta, nigdzie nie wychodzi, ani tutaj bocznie, ani między udkami, ani górą. Pieluszka tetrowa jest zakryta.
tak, są mistrzynie takie wśród mam, które mają taką wprawę, że potrafią naprawdę majteczki ułożyć z, z otulacza.
Na pewno.
Ja tak, dokładnie, to prawda.
Trening czyni mistrza.
Ja uważam, że to, co ja zrobiłam, może nie jest całkiem majteczkami, natomiast jest poprawnie właśnie. Wszystko jest schowane, gumki, gumki są schowane, bo ja tutaj pokażę, mała pozwól.
Poprawnie założoną pieluszką.
Gdyby to było, hop, czasami na początku rodzice robią w ten sposób. Ja tak robiłam na początku, nie wiedziałam, że to trzeba wpychać. Wydawało mi się, że wystarczy, jak zakryję pieluchę, ale wtedy ograniczamy ruchy dziecku, to po pierwsze, a po drugie tutaj mamy szew, który może lekko nawilgnąć.
Mhm.
Jeśli on nawilgnie, wypuszcza nam, ojej, wypuszcza nam wilgoć na zewnątrz.
Nawilgać, tak.
A jak ja go schowam, tak, i ściskamy udko.
No i ściskamy mu to udko niepotrzebnie, tak?
Jak ja to schowam, to nawet jak on nawilgnie, chowa się to w pachwince, nic nie przechodzi na ubranie i to bardzo ładnie nam tutaj chroni.
To sobie jest dokładnie.
W ten sposób pielucha praktycznie y, nie ma szans przecieknąć, jeżeli będzie odpowiednio szybko zmieniona oczywiście.
Oczywiście, ma spełnić swoje zadanie. Jest poprawnie założona.
Tak, tutaj mamy, dokładnie, pa- pamiętamy, żeby to dawać do góry, bo jak dam to na dół, to robi nam się, zresztą sami zobaczcie, robi nam się tutaj taki wałek przy nodze.
Niepotrzebnie, zupełnie, całkowicie.
To uciska, po co? Można dać do góry, to się pięknie naciąga.
Chowamy.
Te wałeczki przenoszą się wtedy tutaj, a tutaj już nie przeszkadzają udkom.
Tak, czyli najważniejsza zasada, szczelne otulenie tetry lub każdego innego wkładu, szczelne zabezpieczenie odpowiednio założoną pieluszką, u-, odpowiednim ułożeniem gumeczki i odpowiednim dopięciem.
Wkładu, wkładu jakiegokolwiek, tak? Tak. I tutaj dwa palce mniej więcej jestem w stanie włożyć.
Tyle luzu jest wystarczające.
Zresztą wasz pól jest na tyle elastyczny, że on dużo wybacza. Jest gumeczka z tyłu.
Tak, ale
Tutaj jest taka płaska gumeczka z tyłu i, on, i są te elementy elastyczne. I on dużo wybacza, ale zawsze staramy się jednak tak dopasować.
które tu dopasowują. Tak.
Jak widzicie, no nie zapięłam symetrycznie. Róża już jest na tyle spora, że nie, nie było potrzeby zapinania tego symetrycznie. Znaczy nie było potrzeby. Powiedzmy, lepiej było zapiąć to w ten sposób, bo jest jej tak wygodniej.
Mhm.
To jest tetra.
No i bardzo dobrze.
Tetra pięćdziesiąt pod spodem, złożona w samolot. Można ją też złożyć wzdłuż yy, i włożyć po prostu jak zwykły wkład.
Tak, no jako zwykły, prosty, prostokątny wkład.
Tak.